Witam Was serdecznie w takim materiale, jeszcze myślę na czasie, bo Spider-Man świeży, nowy, no i cała otoczka dookoła współpracy z innymi uniwersami Magica, Wizardów, Hasbro, już należy powiedzieć, jak najbardziej na czasie. I dzisiaj taki felieton właśnie, jak ktoś czekał na wspaniały gameplay, to nie w tym odcinku, natomiast jak ktoś czekał na wspaniałe konkluzje, to być może znajdzie je właśnie tutaj, bo sporo takich moich przemyśleń będzie tutaj zawartych. Nie jest to kolejny materiał odnośnie strasznego śmiania się z dodatku Spider-Man, że nic tutaj nie ma, że w ogóle nic tutaj nie pasuje, że nie powinien powstać, że absolutnie Wizardom nie wyszedł. Nie, nie jestem z tego nurtu. To jest materiał, który generalnie będzie właśnie zawierał sporo przemyśleń odnośnie współpracy z innymi uniwersami, a nie do końca tylko i wyłącznie skupi się na obwinieniu Spidermana, chociaż, chociaż na pewno jakieś konkluzje odnośnie stricte tego dodatku i tego, dlaczego moim zdaniem dzieje się z nim to, co się dzieje, nie do końca wszystkie oczekiwania zostały wypełnione, to też będzie zawarte w tym odcinku. Natomiast najważniejszy aspekt jest taki, bo, który porusza wiele ludzi na forach, na filmach na J T, w personalnych rozmowach ze mną nie tylko. Słyszę co chwilę, że czy ten Magic to jest jeszcze Magic, czy ten Hasbro, Hasbro to już nie jest generalnie, po prostu wyciąga, doi z tych biednych Wizardów, z biednego Magica ostatki hajsów, dając im tam możliwości współpracy z innymi firmami tylko po to, że tak naprawdę Magic jest dla nich dziewięćdziesiąt procent około plus minus z ostatnich okresu dochodowego jest w ogóle ich pula zarobku, to jest właśnie Magic, więc tak jakby starają się dotrzeć jeszcze przez to właśnie dodatkowe zapożyczenia w I P do nowych ludzi i przyciągnąć ich do gry, która nie do końca chce przyciągać nowych ludzi. Rozumiem tutaj przez to wszystko taką elitarność tego hobby, elitarność Magica, która zawsze była mu bliska. I generalnie to trochę jak z takimi, pamiętam, O G kebabami, nie? Że takie nawiązanie, nie wiem, nagle mi to wpadło do głowy, to może o tym napomknę, że dwadzieścia lat temu, jak właśnie wchodziły takie jeszcze, pamiętam, pierwsze Istambuły kebaby, nie? To wtedy wychodziłeś za rogu, było to czuć, podchodziłeś pod tą budkę i słyszałeś mieszana, mieszana i wiedziałeś, że tam już jest wszystko mieszane, że dostaniesz to, na co czekasz. A teraz kebaby muszą się reklamować tym, że to jest craft kebab. Kiedyś to było bazowe, teraz bazowe jest to, że od pierwszego lepszego, nie chcę powiedzieć od pierwszego lepszego, chociaż może już powiedziałem, Polaka, sprzedawcę kebabów, dostaniemy po prostu pasztet nasz swojski. Więc czy ten pasztet nie stał się już taką częścią Magica, czy ta właśnie Hasbro, tą taką pasztetową, która jest powiązana z innymi uniwersami, tak najbardziej bazowo jak się da, nie smaruje tych kart raz po raz i nie stara się nam ich wciskać. Może i tak, biorąc pod uwagę to, że kolejny rok, kolejne lata to zasadniczo y, współpraca z I P, współpraca z I P, dodatek, współpraca z I P, współpraca I P, dodatek, a w kolejne wakacje mamy podróż do świata y, Marvela ponownie, plus potem zaraz Hobbit, no.
Wakacje spędzimy generalnie w dwóch różnych magicznych uniwersach, które nie do końca należą do niego, acz powiedzmy sobie szczerze, że ten Hobbit i Władca Pierścieni to idealnie siedzą, idealnie leżą. Ten klimat fantasy w Magicu jest bardzo mile widziany i świetnie pasuje i właśnie chciałbym, żeby jego było najwięcej. Nie Aetherdriftów. Jestem fanem wehikułów, lubię te takie klimaty em, też trochę bardziej nowoczesne, natomiast dla mnie Magic to są smoki, gobliny i inne takie stricte fantasy skurczybyki. I chciałbym, żeby wciąż się na tym ta gra opierała. Czy zatem po tym takim wstępie jestem absolutnie przeciwnikiem Universal Beyondów? Nie. Moim zdaniem bardzo dobrze, że są. Bardzo źle, że są aż takie częstotliwości i bardzo źle, że są traktowane jako taka krowa dojna. Krowa dojna, po prostu krowa dojna dla aktualnego stanu gry i to jeszcze nie do końca im to wychodzi. Na bazie przykładowo tego Spidermana, można tak powiedzieć, bo czy dodatek, e, tak jak ludzie mu zarzucają, e, nie spełnia norm superbohaterskich, że tu jest za mało się tu dzieje, to jakiś gołąb, to jakiś bajgel, chłopie, ale właśnie, przyjacielu, kochany chłopie, ale na tym polegał Spider-Man. Komiksy ze Spider-Manem, uniwersum Spider-Mana polega na tym, żeby ten bohater był jak najbardziej przyziemny. On powie, puknij, że się chłopie w łeb, pająk go użarł i gościu lata po budynkach. Ale cała otoczka dookoła tego, ta jego mm, nienawiść, miłość, życie jako taki biedny student i tak dalej, i tak dalej. Potem dorabianie na jakimś tam boku, robienie zdjęcia samemu siebie, takie, wiecie, oszukiwanie, żeby cokolwiek mieć w takiej dobrej sprawie, to i dodatkowo jeszcze bycie po godzinach superbohaterem, to jest takie jak najbardziej naziemne, naziemne jak się tylko da i bardzo mile widziane. I karty właśnie w tym dodatku też spełniają e, moim zdaniem swoją projekcją, swoim nastawieniem właśnie wszystkie te czynniki. Są dobrze zaprojektowane pod kątem wizualnym, trzymającym klimat. Tutaj właśnie e, zaraz do takiej głównej myśli dojdę, więc nie będę jeszcze przewijał, ale wszystkie te komiksowe rzeczy, komiksowe arty są bardzo ładnie wykonane, gdzie indziej nie, nie, właśnie nie dodać na kartach możliwości flipu i drugiej strony karty jak właśnie nie w tych superbohaterskich klimatach i właśnie jak Eddie zamienia się w Venoma i tak dalej, i tak dalej, no jest to idealny motyw, idealne miejsce na karty dwustronne i świetnie zostało to wykorzystane w tym dodatku. Na co drugiej karcie, na co trzeciej karcie jest Spider-Man. Dobrze, przyjacielu, bo tam właśnie słyszałem, widziałem już materiały, oglądałem, że nie może tak być, ten dodatek to jest tylko Spider-Man, nic więcej, a czy ten dodatek to z tytułu nie jest Spider-Man, nic więcej? No trochę tak jest, więc samo narzekanie pod kątem tego, że jest to tylko i wyłącznie dlatego Spider-Manie, jest to tylko właśnie Spider-Man i bardzo mało tych złych, to jest trochę nietrafiony pomysł, bo tak właśnie miało być. Koniec końców set jest dość zbity, dość mały, więc rozumiem, że pod kątem tego można oceniać, że mimo wszystko jak set jest dość zbity, dość mały, no to mimo wszystko można było lepiej to zagospodarować, prawda? Skoro nie musieliśmy aż tyle tych Spider-Manów drukować, nie mieliśmy zbyt szerokiego tematu, to można byłoby to lepiej zbić, ale koniec końców uważam, że jest to w moim osobistym tonie i guście bardzo dobrze dobrane i oddane, jeśli chodzi o klimat, o budowę takiej więzi właśnie z komiksowym odbiorcą potencjalnym i przedstawienie tego flavoru jak najbardziej to tutaj siadło w tym dodatku. Natomiast i jest świetny właśnie, jeśli chodzi o taki dostęp do kolekcjonera, że jak rzeczywiście ktoś jest bardzo związany z I P Spidermana i kolekcjonuje wszystko, co z nim możliwe i dowie się o tym, że Magic, albo już wie o tym, że Magic to jest najpopularniejsza gra karciana zdecydowanie wciąż na świecie kolekcjonerska, oto chętnie sobie taki klaserek ze Spidermana ze specjalnymi artami nie tylko zrobi, dodatkowo, kupi sobie. Natomiast czy na tym wszystkim, teraz dążę do tego najważniejszego konsensusu tej mojej wypowiedzi, tego nagrania, czy na tym wszystkim właśnie nie stracił najbardziej taki szary, zwykły odbiorca tej gry Magica grający w standardzie? Absolutnie niestety tak. Bo tak jak można tutaj parę kart i oczywiście nawiązań do standardu wyciągnąć, tak set widać, że najbardziej stracił właśnie na tym, że był projektowany z myślą o tym, że jest legalny w standardzie. I to jest od razu punkt numer jeden dzisiejszego wywodu, o którym, na którym trzeba się oprzeć, oprzeć, to fakt, że Universal Beyondy nie powinny być częścią standardu. Tracimy tutaj zarówno na power levelu, jak i na możliwości właśnie większej ilości takich klacz fajnych, ciekawych przedruków z artem do pimpowania swojego deka w Eternalach. I moim zdaniem właśnie te Universal Beyondy powinny się na tym głównie opierać. Na nie tylko szukaniu jakichś takich Modern Mastersowych poziomów broken card, jak Bowmaster, które nagle wejdą do Legacy, do Moderna, będą musiały zostać zba-, zbanowane, ale właśnie na takim dodatku ala sporo przedruków z artem z tego dodatku, kluczowych kart. Nie mówię, żeby zabijać cenę każdej karty i przedrukowywać w nieskończoność tego samego Mythica i Rara, ale wyciągać takie niektóre perełki, które są przykładowo bardzo mocno grane w Commanderze i da-, nadawać im znaczenie z takim bardzo ekskluzywnym, specjalnym artem, w bardzo okrojonym jednoraz dodatku, bez możliwości przedruku kart w nim. Cena karty na tym nie straci, a ta cena tej karty, która jest multiformat staplem, tylko i wyłącznie zyska z czasem. Więc jest to świetne. I tego mi brakuje. Tego mi właśnie brakuje w tym dodatku, że generalnie te karty są tutaj niektóre bardzo fajne, bardzo kluczowe. Część z nich sobie otworzyłem, do tego też przejdziemy, do mojego openingu i co o tym sądzę w tym dodatku. Więc i to są w ogóle najlepiej sprzedające się karty z mojej perspektywy z tego setu, to właśnie te, te rzeczy, te multiformat niektóre staple albo karty do kuchenny stół, które absolutnie posiadają świetny art z ukochanego przez osobę, która właśnie sobie kupiła do swojego deku uniwersum. I to jest właśnie ten papierek lakmusowy, akmusowy, czy jak to się to mówi, że standard pociągnął ten dodatek, jeśli chodzi o jego możliwości do dołu. Bo owszem, te karty nie są legalne w standardzie, oczywiście są legalne na draftach, ale właśnie przez to, że nie mogą być normalną częścią setu, tylko muszą być na tych takich wypimpowanych wersjach, troszkę zabija jego opening i range możliwości, więc to absolutnie nie jest jego bardzo mocną stroną. Kolejną częścią wpływającą też na grywalność tego setu będzie na pewno jego rozmiar. Set jest mały i dodatkowo też bardzo mocno wpływa to na cenę kart. Set jest mały, równa się ta sama karta otwiera się x razy. Ja na chwilę obecną, po już sporym openingu moim na żywo, zakładając, że ten dodatek naprawdę mi się opłaci w samym openingu, bardzo szybko zauważyłem, że tak naprawdę nie otwiera się to za dobrze, że ceny na rynkowo nie wyglądają za dobrze i bardzo szybko zaprzestałem i trzymam sobie lwią część tego, co zamiera, zamierzałem otworzyć po prostu w wersji sealed zamkniętej, bo co jak co, wiem, że w tych czasach może nie jest tam w kwestii gospodarczo-geopolitycznej nie jest zbyt dobrą pomysłem zamrażanie pieniądza, natomiast ja jestem tego fanem, lubię to i jeśli chodzi o Magica, lubię sobie zamrażać zamknięte produkty, więc jestem dobrej myśli, że tak powiem, i będę robił to dalej i jestem wręcz przekonany, że akurat produkt zamknięty z tego dodatku za jakiś czas na pewno znowu się odbije. Nie mówię to o collector boxach. Collector boxy to jest dla mnie rzecz nie do trzymania, nie do otwierania, nie chcę mieć z tym nic wspólnego. Dla mnie idea collector boosterów powinna być zatracona absolutnie dawno temu. Produkt powinien być jakimś turbo limitem dla jakichś tam iks iks odbiorców, którzy naprawdę chcą sobie to kupić, zostać tam kiedyś milionerami albo otworzyć teraz i rzucać, rzucać się, kąpać się w tych kartach. Spoko, ale ten produkt na pewno nie powinien być twarzą dodatku, twarzą gry. Collector boostery jest to naprawdę rzeczą zbędną. Nigdy bym ich nie otwierał osobiście i nigdy tego nie robiłem, żeby na tym zarobić na openingu. Wydaje mi się, że te set boostery, bo to była najlepsza rzecz wcześniej, no właśnie tego typu otwierania, to play boostery powiedzmy, że też, natomiast cena tego produktu wzrosła, a cena singlu z tego dodatka, po prostu dodatku, przez to, że jest nie, e, wys-, niezbyt wysoki power level na to, żeby grały te karty w Eternalach i zbyt, ni-, zbyt, e, nietrafiony w standard power level, żeby grały te karty w standardzie, karty z tego setu po prostu cenowo zaczynają leżeć i kwiczeć w większości. Mają potencjał, są bardzo fajne. Tak jak omawiałem ten set na żywo, widzieliście, że te karty mi się podobają, ale mówiłem, że grywalność tych dodatków w standardzie to w zasadzie jeden, dwa na dziesięć, e, albo zero na dziesięć, a do Eternala te karty oczywiście będą się tutaj przebijać raz po raz, ale nie stanowią pewnie jakiegoś takiego głównego członu, m, który absolutnie obracałby Commandera do góry nogami i będziemy przykładowo musieli czekać na więcej, e, złowrogich, nie? E, podtypów. No, deki na pająkach na pewno zyskały, ale deki na pająkach zyskały w takiej kolorystyce, które nie do końca chciały wcześniej grać, albo grały z tego co wiem i muszą splaszować dziwne kolory, ale no pewnie akurat po te karty ludzie się odezwą. Natomiast to, że set jest zbity, to, że właśnie te karty mają taki power level nie za duży, nie za mały, paradoksalnie są legalne w standardzie, niekorzystnie wpływa na ich cenę.
Sama zdecydowanie klimat, otoczka, właśnie wygląd, tutaj też przewinę do tych komiksowych, naprawdę to wszystko siedzi, gra i buczy, natomiast obecność i legalność tego setu w standardzie niestety zaburza. Zaburza to wszystko, co chciałbym zobaczyć w tym dodatku i co ludzie też chcieliby na pewno zobaczyć w tym dodatku, czyli więcej mocarnych multiformat rzeczy, dzięki czemu miałoby to wszystko swoją lepszą cenę, zawyżony nawet może i na starcie koszt, a później e, po latach w jakiejś tam pimp wersji ukochanej karty do Commandera zyskiwało wartość w obrębie naszej własnej talii, nie? Więc absolutnie, dodatek na kuchenny stół, e, do kolekcjonowania do klasera, klimatycznie siadł jak złoto. Czy aktualny standard został nim uratowany? Nie. Sami Wizardzi nie do końca chcieli uratować aktualny standard um, i urozmaicić go, robiąc banicję przymusową dopiero w listopadzie. Więc no to też niestety będziemy musieli poczekać o może nie krok, a, może, może nie krok, ale aż o trzy kroki za daleko. Wydaje mi się, że ten październik będzie takim bardzo suchym formatem, bo standard przed dotacją był naprawdę różnorodny. Może, gra, może wciąż był Vivi, może były tam wymagane bany, ale przynajmniej grało bardzo dużo deków wciąż. Po rotacji, która absolutnie nie była przemyślana, która była gwoździem do trumny aktualnej grywalności formatu, e, stało się jak się stało, na dużych turniejach widzimy po prostu spam U R Viviego. I to jeszcze raz podkreślę, nie jest wina Viviego, tylko tego, ile U R supportujących Cloudrona kart przeżyło rotację. Absolutnie zbyt wiele. Źle rozłożona w czasie, nieprzemyślana rotacja i zdecydowanie po raz kolejny trzeba podkreślić, że należy wrócić być może do... Złapali po prostu to wszystko za zbyt wiele nóg. Zbyt wiele rzeczy zostało, zbyt wiele sznurków naraz zostało pociągniętych. Nie, ta współpraca z Hasbro, która wymusza, współpraca, no, zabranie ich przez Hasbro, które wymusza przez nich dojenie ich jak złotą, y, mlekiem płynącym pozłacaną krowę, która stanowi o ich głównych zarobkach, dochodach, takiej, takiego molocha jak Hasbro. I starają się im na siłę wciskać SpongeBoba i zaraz świnkę Pepencję, czy jak ona się nazywa. To nie jest mile widziane. Czy wciąż widzę Magica w Magicu? Widzę, ale ten obraz pomału zaczyna się zacierać. Więc mam nadzieję, że przyszłoroczny Lorien i właśnie Władca Pierścieni to będą rzeczy, które wrócą nas do tych korzeni, nie? Że ten dodatek właśnie jest, jest koniec końców dla nikogo i czy nikomu go nie polecał? Powiedziałem, grupa docelowa jest bardzo widoczna. Czy otwierałbym ten dodatek teraz na, na zarobek, na single? Nigdy. Ceny, <laughs> ceny, karty nie znalazły swojego domu i widać to w cenach. Czy trzymanie sealed produktu z tego dodatku jest dobre? Wydaje mi się, że tak. Więc to jest akurat, jeżeli nie jest się jakimś tam oczywiście moloch sklepem, który jest w stanie sobie te boksy z hurtowni ściągnąć w odpowiedniej sklepie, w odpowiedniej cenie i pruć je masowo, bo i tak na to zawsze wyjdzie na plus oczywiście, ale jeżeli jesteście, działacie na małą skalę lub robicie to tylko i wyłącznie dla siebie, na własnym zakresie i chcecie sobie po prostu otworzyć tego boksa i znaleźć w nim trochę value, trochę kart dla siebie, nie róbcie sobie tego. Kupcie od razu docelowo single.
Radość z otwierania tego dodatku na pewno jest spora, że jesteś fanem Spidermana, ale bardzo szybko się to kończy, ponieważ jest to set bardzo mało kartowy, więc bardzo szybko zaczynają się rzeczy powtarzać. Już w pierwszym bo-, po pierwszych boksach zauważyłem, że te mytiki zaczynają się piętrzyć, piętrzyć i urozmaicenia było coraz mniej. I mm, tak jakby paradoksalnie dużo fanów sprawiało mi otwieranie tego dodatku, bo mm, na samym wstępie, bo nie widziałem części z tych kart wcześniej w spoilerze, więc otwierając paczki widziałem przykładowo pierwszy raz tego mytika, pierwszy raz tego arta. Mówię, o kurde, o fajnie, o fajnie, o fajnie, ale mm, im dalej w las, zaczął się ten fan bardzo szybko kurczyć i rzeczy zaczęły się, zaczęły się powtarzać, mnożyć. Więc życzę nam wszystkim, żeby właśnie ta różnorodność w przyszłym roku, taki powrót bardziej do fantasy korzeni wrócił dla nas, bo to wszystko jest do uratowania. To jeszcze nie jest koniec. Zwłaszcza, że to nie jest marka, która y, zostanie przez Hasbro zabita, <laughs> wręcz przeciwnie. Oni będą jak, jak takiego cukiereczka, jak takiego złotą kaczuszkę polerować te, tego Wizarda, żeby nigdy nie przestali dla nich błyszczeć i zawsze przyciągały, przyciągali wzrok klienta. Natomiast czy przyciąganie do tak elitarnej, zamkniętej gry e, każdego lepszego miłośnika świnki Peppy jest czymś dobrym? Czy gość, który kupi Secret Laira y, z kucykiem Pony, zechce później złożyć deka i zacząć y, dążyć do zostania mistrzem świata? Kurde, nie sądzę. Więc może moim zdaniem lepiej zadbać o tą naprawdę O G grupę docelową, bo nawet te dinozaury, które już mało grają w standard, a bardziej skupiają się na Eternalach i bardziej skupiają się na Commanderze, oni też od gry oczekują jeszcze bardziej O G podejścia, aniżeli współpracy z innymi uniwersami, które są akceptowalne, są dobre, ale nie należy nimi przedobrzyć. Wszystko w życiu musi zachować swój balans, a Hasbro zaczyna o tym zapominać, niestety. Miejmy nadzieję, że sprzedaż niektórych dodatków i spadek ich cen jeszcze przed samej przedsprzedaży zamkniętych produktów i później zerknięcie w ceny singla i to, jak te niektóre dodatki po prostu leżą sprzedawcom na półkach i nie sprzedają się, nie chcę boostera z tego, bo szanse na otwarcie profitu jest tam mniej niż zero procent. Mam nadzieję, że to mimo wszystko tym takim multimiliarderowym molochom otworzy lekko oczy, jak troszeczkę im te zwroty, te mniejsza sprzedaż zaczną bić po kieszeni. Mam nadzieję, że, że jeszcze jest to do ratowania i mimo wszystko jak ktoś ma dwa miliony w kieszeni mniej, to jeszcze to odczuwa. Dobra. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli wam się podobało, to dawajcie znać w komentarzach, oczywiście możemy sobie chętnie porozmawiać. Podajcie odcinek dalej, jeżeli sądzicie, że komuś może siąść taka tematyka. Następne odcinki na pewno nagrają się szybciej niż później, bo mam w planie nagrywać Tak jak wybraliście w głosowaniu też o Explorerze, o Pionierze, przepraszam, bo Explorer już nie istnieje, o Pionierze na arenie sobie trochę też ponagrywamy o jakichś tam dekach, propozycjach moich po graniu, bo to wygrało w ankiecie, którą dla was sporządziłem, więc kolejne odcinki także spodziewajcie się poza takimi felietonowymi omówieniami, przykładowo może mety z Pauper Classica slash z Pioniera, może trochę jak standard dalej będzie tak stagnacyjny, to na chwilę zastąpimy go właśnie Explorerem. Dawajcie znać, co o tym sądzicie i do zobaczenia też na moich streamach na żywo, w którym także na chwilę obecną raczej będzie więcej Explorera aniżeli standardu. Życzę wam spokojnych jesiennych dni, nie zaraźcie się, bo zaczyna być wiecznie zimno i hucznie, że tak powiem, jeszcze przed wszystkimi świętymi, więc no trzymajcie się zdrowo. Do następnego, hejo!